Przede wszystkim gratuluję chłopakom, bardzo się cieszę z tego zwycięstwa. Zdawaliśmy sobie sprawę, że to będzie bardzo trudny mecz i naszym założeniem było to, że musimy się postawić w obronie, że to jest, jeżeli Kingi Szczecin za każdym razem rzucają w swojej hali powyżej 90 punktów, a nawet 100, no to wiadomo było rzeczą, że jeżeli pozwolimy, jeżeli zagramy na tak wysoki wynik, to mimo że potrafimy grać w ataku, to jednak będzie nam trudno to wygrać i był ten moment tylko w pierwszej kwarcie, gdzie 17-0. Był niefortunny fragment naszej gry, nie potrafiliśmy złapać takiego rytmu. Pozwoliliśmy się otworzyć, duża skuteczność za 3 punkty w tym czasie graczy ze Szczecina, ale potem stopniowo zaczęliśmy wracać do gry. Wróciliśmy już w pierwszej połowie, na końcówka znowuż nieudana, a w drugiej połowie dwa razy na 16 punktów w trzeciej kwarcie i 18, licząc te dwa punkty Pawła na sam koniec. Także to uważam, że defensywa, to walka, wygraliśmy wyraźnie tablicę, 41 zbiórek, mamy 18 punktów z ponowienia. Także to są takie rzeczy, które moim zdaniem zadecydowały. Defensywa w trzech kwartach i walka na tablicach i taka zaciętość. Pokazaliśmy charakter.
<clears throat> I think the first quarter we started pretty slow. We gave up a lot of easy buckets, and they came out. They were ready. You know, they ran their plays hard, and everybody was. They brought a lot of energy to that first quarter, and we really didn't match it. Second quarter, a little bit of the second quarter was the same, and I think the second half we finally figured it out. And once we started playing together and playing with energy and playing hard and together, things started to change. We took a lead, and it was back and forth throughout the game. And I think games like tonight make teams better, make us stronger. You have to find a way to win. And I think doing that tonight made us a little bit better, and we took a step in a good direction for the rest of the season.
Na powrót do obrony. To jest podstawowa rzecz, żebyśmy wrócili do obrony. Co jak patrzymy, że jest 18 punktów, to jest i dużo, i mało. No, generalnie to jest dużo, ale na taki zespół jak zespół ze Szczecina, to jednak były takie momenty, kiedy żeśmy katastrofalnie wracali, ale w przeciągu całego meczu, mówię tutaj o drugiej, trzeciej, czwartej kwarcie, nasza obrona była taka, że zmusiliśmy zespół ze Szczecina do gry atakiem pozycyjnym i tutaj też nie zawsze graliśmy bezbłędnie, niemniej jednak staraliśmy się zatrzymać te rzuty za 3 punkty. No jeżeli jest 39%, to też jest dużo, ale jeżeli jest 9 trójek, z czego 5 albo 6 wpadło, 5 wpadło chyba w pierwszej kwarcie, 4, ale 4 na 5, czyli 80%, czyli później jak się to policzy, to ten procent skuteczności był już dużo niższy, czyli to chcieliśmy, żeby zatrzymać rzuty za 3 punkty. No, to się trudno gra, to jest bardzo dobry ofensywnie grający zespół. No i tak jak mówię, powrót do obrony, udało nam się zatrzymać 1 na 1, mimo 13 punktów, ale jest 4 na 11 Brown, 6 na 14 Robinson, to mimo, że tych punktów trochę zdobyli, to jest dobra obrona na tych graczach. Na pewno dobry mecz Pawła Kikowskiego, który praktycznie zagrał na 100% skuteczności. Niemniej jednak w końcówce nie udało mu się zdobyć tam ważnych, ważnych punktów, też udało się go nam zatrzymać. Trochę gapiostwa w obronie parę razy, szczególnie ten fragment, kiedy graliśmy, kiedy te dwa rzuty z czystych pozycji zespół oddał przez brak porozumienia, brak komunikacji w obronie. Niemniej jednak chcę podkreślić, że jestem bardzo zadowolony i tutaj gratuluję wszystkim moim zawodnikom. Dziękuję kibicom, którzy przyjechali do nas z Torunia i nas tutaj wsparli.
Tonight was perfect. It was a 10. <laughs> No, I'm joking. <laughs> No, I'm still learning. I'm definitely every week I'm getting more comfortable, being able to play with the guys and learning different things, learning the league, learning other different players in the league. So definitely every week is getting better. And I'm feeling a lot more comfortable on the court as well. So I think there's a lot more to come. And I think the way we've been playing has been showing a lot. So, it's not always, scoring for me. Tonight was a pretty good scoring night. Sometimes just different things, defense, maybe assists. And that's one of my strengths. So I think, tonight, though, being, leading the team and scoring or whatnot, it was good, but not the most important thing. Getting these wins are definitely the most important. So.
Dobry wieczór Państwu. Gratulacje dla drużyny z Torunia, dla trenera Winnickiego za kolejne zwycięstwo. Mają bilans 7-0. Co do samego meczu, chcieliśmy pokrzyżować im te szyki. Na początku zaczęliśmy bardzo dobrze, tak jak sobie zakładaliśmy. Graliśmy bardzo szybką koszykówkę, dzieliliśmy się piłką. Później to nasze tempo troszeczkę siadło i Toruń próbował nas dogonić i im to wychodziło. W pewnym momencie było tak, że mieliśmy przewagę 58-48 i zabrakło nam tego, że nie zadaliśmy tego ostatecznego ciosu. Myślę, że jakbyśmy tą przewagę wtedy powiększyli przy 10-punktowej różnicy, to ten mecz mogliśmy zamknąć. Natomiast w tym momencie, jak prowadziliśmy 58-48, Toruń zrobił run 11-0, no i byli w grze i później już decydowało jedno posiadanie. Toruń wygrał, my przegraliśmy. Trzeba im pogratulować i musimy z tym żyć. Dziękuję.
It was a very close game. Toruń's a very good team. They're very balanced. They have a lot of players who can score. I thought we did a good job handling them at times. We went on some really good runs throughout the game, and then at other times we let them go on runs. So I think moving forward, we just need to take from this to try and be consistent throughout the game and to play smart. I know there's a couple times where we lost assignments or forgot when guys were shooters. So I think we can take that as we prepare for our next match against Siarka.
No właśnie, jakbym wiedział, dlaczego tak wyglądała ta gra, to myślę, żebyśmy ten mecz wygrali. Tutaj mamy zawsze tak, że z ławki mieliśmy Pawła Kikowskiego i Taylora, którzy dostarczali nam w okolicach 30 punktów we dwójkę. Dzisiaj Pawła zabraliśmy z ławki, no i został tylko Taylor, który dodał nam z ławki 13, natomiast no reszta nie spisała się najlepiej w tym elemencie. No i tego nam brakowało. No, jakbyśmy, mówię, my utrzymali tą intensywność, już nie chodzi nawet o zdobywanie punktów, natomiast intensywność gry to też nie jest problem, bo wtedy my męczymy przeciwnika. Natomiast jak schodził Russell, to ta nasza gra po prostu 60% spowalnialiśmy. A czym to jest spowodowane, nie wiem, bo założenie było takie na mecz, żeby cały czas napędzać, biegać, nawet jak nie możemy zdobyć punktów, zatrzymać się, poczekać, ale żeby oni się zmęczyli tym powrotem do obrony. No, nie było to realizowane, na pewno wyciągniemy z tego jakieś wnioski i trzeba będzie pomyśleć coś, żeby to tak nie miało miejsca w przyszłości.